Prosta babcia wraz ze swoim ośmioletnim wnukiem ostrożnie liczy monety, aby zapłacić za zakupy na targu. Zniecierpliwiony sprzedawca zaczyna jednak upokarzać ją na oczach wszystkich, ciskając okrutnymi słowami, które ranią jak ostre ostrza. Z każdą mijającą sekundą ciężar wstydu staje się coraz bardziej widoczny w jej oczach, gdy walczy o zachowanie godności przed swoim wnukiem. Nikt nie zdaje sobie sprawy, że z tyłu kolejki dyskretny mężczyzna w czarnej kurtce obserwuje wszystko z poważnym wyrazem twarzy, a to, co robi później, jest tak zaskakujące, że poruszy cię do głębi. Zanim przejdziemy dalej, daj nam znać, skąd oglądasz. Jeśli lubisz takie historie, zasubskrybuj kanał, ponieważ jutro będzie ich więcej. Słońce świeciło jasno na niebie, ale delikatna bryza łagodziła upał, gdy Maria szła ze swoim wnukiem Lukasem w kierunku supermarketu. Ich ubrania były proste, zużyte przez czas, ale zawsze nieskazitelnie czyste. Mała, pewna dłoń Lukasa trzymała ją mocno, a jego ośmioletnie oczy błyszczały z ciekawości i niewinności. Podziwiał półki pełne produktów, które rzadko mógł zabrać do domu. Maria uważnie analizowała każdą metkę z ceną, wybierając przedmioty z uwagą kogoś, kto wie, że każda decyzja jest kluczowa. W wózku tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Paczka ryżu, karton mleka i bochenek chleba. Proste rzeczy, ale mieściły się w napiętym budżecie. Podczas gdy Maria koncentrowała się na swoich wyborach, Lukas nie mógł ukryć podekscytowania, gdy mijał alejkę z ciastkami i słodyczami. Kolorowe opakowania przyciągnęły jego uwagę, a jego wzrok osiadł na jednym konkretnym pudełku – czekoladowych herbatnikach z niebiesko-białym opakowaniem. Maria ścisnęła klatkę piersiową na widok tego znajomego pudełka. Wspomnienie jej córki, Heleny, powróciło. To były dokładnie te ciastka, które Helena zawsze kupowała Lukasowi. Minęły dwa lata, odkąd wypadek samochodowy odebrał życie jej córce, pozostawiając Marię z obowiązkiem samotnego wychowywania wnuka. Nie miała czasu na opłakiwanie straty, ponieważ musiała być silna dla Lukasa. Obietnica, którą złożyła Helenie, wciąż odbijała się echem w jej umyśle. Opiekować się Lukasem i upewnić się, że będzie miał chwilę szczęścia, nawet jeśli będzie to kosztować jej własne dobro. Babciu, to są te, które mama kupowała dla mnie. Możemy je wziąć? Zapytał Lukas. Jego oczy były pełne oczekiwania i nostalgii.
Maria poczuła ściskanie w gardle. Wyraz szczęścia na twarzy jej wnuka sprawiał, że każde poświęcenie było warte zachodu, ale znała ograniczenia swojego budżetu. Po krótkiej chwili wahania podniosła pudełko i delikatnie położyła je na wózku. Głos Heleny zdawał się odbijać echem w jej umyśle, przypominając jej, że utrzymanie uśmiechu Lukasa było jej najważniejszą misją. Oczywiście, kochanie, powiedziała Maria z ciepłym uśmiechem, który ukrywał jej wewnętrzne zmartwienie. Narrator interweniował, obserwując z empatią. Maria była odporna. Straciła córkę, zmagała się z trudnościami finansowymi i przystosowała się do prostszego życia, ale nigdy nie pozwoliła Lukasowi poczuć ciężaru swoich zmartwień. Żyjąc ze skromnej emerytury i ograniczonych zasobów, każda wyprawa na targ była walką między koniecznością a małymi chwilami radości. Z odliczonymi monetami w kieszeni Maria ostrożnie podeszła do kasy, mając nadzieję, że pieniądze wystarczą. Gdy tylko dotarli do kasy, Maria ostrożnie położyła kilka produktów na ladzie. Lukas podekscytowany trzymał pudełko ciastek w obu rękach. To są ciastka, które mama zawsze mi kupowała, powiedział uśmiechając się i patrząc na babcię. Po drugiej stronie Bruno, kasjer, wyglądał na zmęczonego i zirytowanego. Spojrzał na Marię i jej małą torbę z monetami, a jego wyraz twarzy natychmiast się zmienił. Wydając z siebie przesadne westchnienie, pokazał wszystkim wokół swoje zniecierpliwienie. Monety? Naprawdę. To nie jest bank, proszę pani, powiedział, krzyżując ramiona surowym tonem, który zwiększył dyskomfort Marii. Wyraźnie zdenerwowana Maria zaczęła liczyć monety drżącymi rękami. Lukas, nie do końca rozumiejąc sytuację, spojrzał na babcię i kasjerkę, zdając sobie sprawę z rosnącego napięcia. Bruno kontynuował swoje insynuacje, zupełnie nie zdając sobie sprawy z wpływu swoich słów. Nie mogłeś powiedzieć tego w domu, zanim tu przyszedłeś i wszystkich opóźniłeś? Powiedziała, kręcąc głową i patrząc na rosnącą za nią kolejkę. Mam nadzieję, że wszyscy czują się komfortowo, bo to potrwa wieczność. Wśród klientów rozległy się szmery, a Maria poczuła, jak jej twarz płonie z zażenowania. Próbowała przyspieszyć liczenie monet, ale jej palce drżały jeszcze bardziej pod presją. Przepraszam, mamrotała prawie niesłyszalnie, kontynuując liczenie. Bruno zaśmiał się sarkastycznie i rzucił kolejny okrutny komentarz. Przeprosiny nie płacą rachunków, madam. Następnym razem przynieś kartę jak wszyscy inni. Mężczyzna w kolejce próbował interweniować. Hej, nie musisz tak do niej mówić, niech płaci we własnym tempie. Ale Bruno odparł z cynicznym uśmiechem.
Jeśli chcesz przyjść i policzyć dla niej monety, proszę bardzo. W międzyczasie postaram się utrzymać kolejkę w ruchu. Lukas lekko szarpnął Marię za rękaw, zauważając jej napięcie. Już dobrze, babciu, nie smuć się, szepnął cicho. Maria tylko skinęła głową, starając się zachować spokój, gdy liczyła ostatnie monety. Kiedy w końcu skończyła, zdała sobie sprawę, że pieniądze nie wystarczą na wszystko. Wzięła głęboki oddech, powstrzymała łzy i spojrzała na Lukasa, który wciąż trzymał ciastka z nadzieją. Drżącym głosem powiedziała: Myślę, że zostawimy ciastka, tylko pozostałe rzeczy proszę. Lukas, zdając sobie sprawę z sytuacji, wymusił uśmiech, próbując załagodzić sytuację. Nie ma sprawy, babciu. Nawet nie miałem ochoty na ciastka, powiedział, starając się ukryć rozczarowanie. Miękki głos Lukasa, pełen czułości, złamał serce Marii. Słowa chłopca były próbą jej ochrony, ale wiedziała, ile go to kosztowało. Bruno z pogardą wziął paczkę herbatników i odłożył ją na bok z zniecierpliwionym gestem. W końcu, przewracając oczami, powiedział: teraz może wreszcie skończymy tę kolejkę. Spojrzał na klientów stojących za Marią i z sarkastycznym uśmiechem dodał: dzięki za cierpliwość. Nie wszyscy wiedzą, jak prawidłowo robić zakupy. Kilka stłumionych śmiechów odbiło się echem po sali, podczas gdy inni klienci tylko patrzyli, czując się nieswojo. Ale Bruno na tym nie poprzestał. Jakby mówił bezpośrednio do Marii, ale wyraźnie chciał, aby wszyscy słyszeli, kontynuował. Byłoby o wiele łatwiej dla wszystkich, gdyby ludzie przychodzili bardziej przygotowani do zakupów. Maria starała się ignorować komentarze, koncentrując się na liczeniu monet, ale jej palce drżały jeszcze bardziej. Lukas mocno ścisnął jej dłoń, próbując ją pocieszyć. Bruno, zdając sobie sprawę z jej reakcji, nie mógł oprzeć się pokusie, by dać jej kolejne ukłucie. To nie jest jałmużna, madam. Jeśli cię na to nie stać, może powinnaś pomyśleć dwa razy, zanim weźmiesz rzeczy, na które cię nie stać. W tym momencie w kolejce pojawił się wysoki mężczyzna w czarnej marynarce i okularach przeciwsłonecznych. Powolnym ruchem zdjął okulary, ukazując poważne i zdeterminowane spojrzenie. Jego obecności nie dało się zignorować. Wystarczy. Jego głęboki głos odbił się echem po rynku, a jego spokojny, ale stanowczy ton uciszył wszystkich wokół. Klienci odwrócili się, aby na niego spojrzeć, i nawet Bruno zdawał się zdawać sobie sprawę, że jego działania były świadkiem kogoś, kogo nie należy ignorować. Maria próbowała dokończyć liczenie monet, ale Bruno nie przestawał jej prowokować. Może byłoby łatwiej, gdyby wróciła innego dnia.
Kiedy będzie miała prawdziwe pieniądze, powiedział, zerkając na klientów za sobą, jakby spodziewał się śmiechu lub oklasków. Maria spuściła głowę, nie reagując, podczas gdy Lukas mocno trzymał paczkę ciastek. Jego szeroko otwarte oczy powędrowały od Bruna do babci, wyczuwając, że coś jest nie tak, ale nie wiedząc, jak pomóc. Bruno nalegał, a w jego głosie słychać było zniecierpliwienie. Naprawdę, proszę pani, myśli pani, że ma cały czas na świecie? Inni ludzie chcą płacić. Jeśli nie może pani wziąć wszystkiego, może powinna się pani zastanowić, zanim napełni pani wózek. Atmosfera stała się ciężka. Niektórzy klienci szemrali, wyraźnie zirytowani zachowaniem Bruno, podczas gdy inni po prostu patrzyli, nie wiedząc, co robić. Wtedy mężczyzna w czarnej kurtce i okularach przeciwsłonecznych zrobił kolejny krok do przodu. Przyglądał się wszystkiemu uważnie. Jego wzrok skupiony był na Bruno. Kiedy kasjer wygłosił kolejny sarkastyczny komentarz, mężczyzna w końcu zainterweniował. Zawsze tak traktujesz swoich klientów, czy dzisiaj jest jakiś wyjątkowy dzień? Jego głos był głęboki, ale spokojny, a każde słowo wypowiedziane z precyzją. Bruno podniósł wzrok, zaskoczony przerwą. A kim ty jesteś? Jej prawnikiem? Zadrwił, starając się zachować kontrolę nad sytuacją. Mężczyzna powoli zdjął okulary przeciwsłoneczne, ukazując stanowcze, zdeterminowane spojrzenie. Jego obecność była imponująca, ale Bruno wciąż zdawał się go nie rozpoznawać. Nie! Odpowiedział mężczyzna stanowczo. Jestem tylko kimś, kto nie toleruje braku szacunku. Szum wśród klientów wzrósł i niektórzy zaczęli zdawać sobie sprawę, kto przed nimi stoi. Ale Bruno pozostał nieświadomy. Przewrócił oczami i próbował zakończyć rozmowę. Proszę pana, to nie jest brak szacunku. Staram się tylko utrzymać kolejkę w ruchu. Ta pani przytrzymuje wszystkich tą stertą monet. Mężczyzna przechylił lekko głowę i zapytał. Myślisz, że szacunek jest opcjonalny w twojej pracy? Ona płaci jak każdy inny. Co daje ci prawo do traktowania jej w ten sposób? Bruno zawahał się przez chwilę, ale szybko odzyskał postawę obronną. Mówię tylko, że to nie fair w stosunku do innych klientów. Wszyscy tutaj się spieszą. Mężczyzna uśmiechnął się lekko i powiedział, sprawiedliwe? Niesprawiedliwe jest upokarzanie babci i jej wnuka tylko dlatego, że się spieszysz. Być może powinieneś przemyśleć, co tak naprawdę oznacza sprawiedliwość. Bruno otworzył usta, by odpowiedzieć, ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, w kolejce rozległ się szmer. Czekaj, czy to nie Keanu Reeves? Oczy Bruno rozszerzyły się, a jego twarz zmieniła się z aroganckiej w całkowicie zdumioną.
Keanu Reeves? Jąkał się. Keanu zrobił krok do przodu, pochylając się lekko w stronę Bruno. Zgadza się. Teraz już wiesz, kto prosi cię o traktowanie ludzi z godnością. Następnie spojrzał na Marię i Lukasa. Jego wzrok złagodniał. Widząc ciastka w rękach chłopca, uśmiechnął się delikatnie. Te ciastka wyglądają pysznie. Myślę, że powinny dziś wrócić z wami do domu. Maria próbowała coś powiedzieć, ale emocje ją powstrzymały. Przytaknęła tylko, jej oczy łzawiły. Keanu ponownie zwrócił się do Bruno i zapytał: anuluj dla mnie ten zakup. Wyobrażam sobie, że to zajmie dużo czasu, prawda? Bruno, wciąż oszołomiony, odpowiedział z wahaniem. Cóż, tak, to znaczy, to zależy. To może trochę potrwać. Keanu uśmiechnął się uspokajająco. Szkoda, bo teraz anulujemy ten zakup. Bruno spojrzał na niego zdezorientowany. Anulować, ale właśnie zapłaciłeś. Keanu wzruszył ramionami. Tak, zapłaciłem, ale miałem lepszy pomysł. Dokonajmy prawdziwego zakupu. Maria i Lukas zasługują na coś więcej. A ty, Bruno, możesz wykorzystać ten czas na zastanowienie się nad tym, jak traktować innych. Keanu spojrzał na Marię i Lukasa z ciepłym uśmiechem. Weźmy jeszcze jeden wózek i zróbmy prawdziwe zakupy. Chcę, żebyście wybrali wszystko, czego naprawdę potrzebujecie. Lukas, możesz też wybrać jakieś zabawki. Maria potrząsnęła głową. Jej głos drżał z emocji. Ja nie mogę tego zaakceptować. To za dużo. Keanu delikatnie chwycił ją za rękę i powiedział łagodnie: Zrobiłaś już dla niego tak wiele. Teraz moja kolej na pomoc. Czasami przyjęcie pomocy jest najodważniejszym aktem, jaki możemy podjąć. Lukas spojrzał na Marię z pełnym nadziei uśmiechem. Proszę. Maria wzięła głęboki oddech, walcząc ze łzami, i w końcu skinęła głową. Dziękuję. Z całego serca. Keanu wziął wózek i zaczął prowadzić ich przez korytarze. Maria wahała się przy każdym przedmiocie, ale zachęcał ją uspokajającym uśmiechem. Weź to, czego potrzebujesz. Nie martw się o cenę. Upewnimy się, że ty i Lukas będziecie mieli to, czego potrzebujecie przez długi czas. Lukas, tak promienny jak od miesięcy, entuzjastycznie wskazywał zabawki i smakołyki. Keanu zaśmiał się i powiedział: jeśli babcia się zgodzi, wsiadaj do wózka. Gdy wózek się zapełnił, Keanu spojrzał na Bruna po raz ostatni i powiedział stanowczo: pamiętaj, Bruno, życzliwość jest jedyną rzeczą, która naprawdę może zmienić świat. Pomyśl o tym, anulując tę transakcję.
Klienci obserwowali tę scenę w milczeniu. Wielu z nich było wyraźnie poruszonych i zainspirowanych hojnością Keanu. Maria trzymała go mocno za rękę, podczas gdy Lukas ściskał wózek pełen zakupów. Zapłaćmy teraz za to wszystko, powiedział Keanu, przejmując kasę. Tym razem nowy sprzedawca przywitał ich uprzejmym uśmiechem. Bruno został wysłany, aby zreorganizować zapasy po tym, co się stało. Nowy kasjer, poruszony tą sceną, szybko sfinalizował zakup. Maria z łzawiącymi oczami objęła Keanu ramieniem i powiedziała z mieszaniną wdzięczności i niedowierzania: To zbyt wiele, Keanu. Nigdy nie będę w stanie ci się za to wszystko odwdzięczyć. Keanu uśmiechnął się ciepło. Nie chodzi o odwdzięczanie się, chodzi o pomaganie, kiedy tylko możesz. Zrobiłeś już tak wiele dla Lukasa. Teraz moja kolej, by ci się odwdzięczyć. Klienci wciąż obecni zaczęli bić brawo, a niektórzy nawet wykrzykiwali słowa zachęty. To niesamowite, to nie tylko gwiazda filmowa, to przykład człowieka. Brawo, Keanu. Starsza kobieta podeszła do Marii, trzymając ją czule za rękę. Moja droga, zasłużyłaś na to. Co za piękny gest zrobił dla ciebie. Opiekuj się tym chłopcem i pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama. Maria podziękowała ze łzami w oczach, a Lukas spojrzał na Keanu z podziwem na twarzy. Dziękuję panu, jesteś jak prawdziwy bohater. Keanu uklęknął, by spojrzeć Lukasowi w oczy i odpowiedział szczerym uśmiechem. Wiesz, Lukas, prawdziwymi bohaterami są ci, którzy dbają o ludzi, których kochają, tak jak twoja babcia robi to dla ciebie każdego dnia. Gdy ta emocjonalna scena się rozwijała, Bruno, obserwujący z daleka, w końcu zebrał się na odwagę, by podejść, wyraźnie zawstydzony. Przełknął i powiedział: Ja, przepraszam, nie powinienem był cię tak traktować. Myliłem się. Keanu patrzył na niego przez chwilę, ale w jego spojrzeniu nie było osądu, lecz zrozumienie. Spokojnym tonem powiedział: Nie musisz znać czyjejś historii, by traktować go z szacunkiem. Życzliwość to wybór, Bruno, i wszyscy mamy moc, by go dokonać. Wykorzystaj tę chwilę, by stać się lepszym człowiekiem. Bruno pochylił głowę, wyraźnie poruszony słowami Keanu, i wrócił do magazynu, obiecując sobie, że zmieni swoje nastawienie. W ciągu następnych kilku dni Maria wciąż próbowała przetworzyć wszystko, co się wydarzyło. Ona i Lukas byli w domu, organizując zakupy, kiedy zadzwonił telefon. Głos na drugim końcu linii był nie do pomylenia.
Halo, Maria, to ja, Keanu. Z zaskoczenia prawie upuściła słuchawkę. Keanu, ja... Nie spodziewałam się, że znów usłyszę twój głos. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Wszystko w porządku, Mario. Zadzwoniłem, bo chciałem się z tobą czymś podzielić. Rozmawiałem z kilkoma osobami i postanowiliśmy zrobić coś więcej dla ciebie i Lukasa. Chcę sfinansować jego edukację, żeby miał jak najlepsze możliwości. Maria zamilkła na chwilę, próbując przyswoić te słowa. To niewiarygodne. Nie potrafię ci wystarczająco podziękować. Keanu uśmiechnął się na drugim końcu linii. Nie musisz mi dziękować. Po prostu bądź dalej wspaniałą babcią, którą już jesteś. W międzyczasie historia Keanu i Marii podbiła już internet. Jeden z klientów nagrał moment, w którym Keanu interweniował w supermarkecie, a film szybko stał się wirusowy. Tysiące komentarzy zalało media społecznościowe z przesłaniem nadziei i inspiracji. Takiego przykładu potrzebuje świat. Keanu Reeves jest aniołem na ziemi. To przypomina mi, aby być życzliwszym każdego dnia. Zainspirowany wpływem tej historii, kierownik supermarketu ogłosił nowy program szkoleniowy dla pracowników, koncentrujący się na empatii i szacunku dla klienta. Bruno, centrum wszystkich kontrowersji, zgłosił się na ochotnika do poprowadzenia szkolenia, zdeterminowany, by naprawić swoje błędy. Wiedział, że to doświadczenie zmieniło go na zawsze. Jakiś czas później Bruno ponownie podszedł do Marii, tym razem z prawdziwą szczerością. Nie wiedziałem, przez co przechodzisz, powiedział, jego głos był pełen żalu. Wiem, że to żadne usprawiedliwienie, ale chcę, żebyś wiedziała, że staram się być lepszym człowiekiem. Maria spojrzała mu w oczy, zdając sobie sprawę z pokory w jego słowach. Z delikatnym uśmiechem przyjęła przeprosiny, wzruszona szczerą zmianą. Minęło kilka tygodni, a Maria i Lukas byli w parku. Chłopiec biegał radośnie, trzymając nową piłkę, którą wybrał podczas niezapomnianej wycieczki do supermarketu. Jego śmiech wypełniał powietrze, podczas gdy Maria obserwowała go siedzącego na ławce z uśmiechem głębokiej satysfakcji. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuła prawdziwy spokój. Uczucie, którego nie doświadczyła od lat. Gdy podziwiała grającego Lukasa, w pobliżu zaparkował czarny samochód. Drzwi otworzyły się, a Keanu wysiadł ubrany w luźne ciuchy, trzymając w rękach małą paczkę. Podszedł do Marii ze swoim charakterystycznym uśmiechem. Cześć, Mario. Pomyślałem, że tobie i Lukasowi może się to spodobać, powiedział, wręczając jej paczkę. Zaciekawiona Maria otworzyła paczkę i znalazła kilka oprawionych zdjęć.
Były to zdjęcia jej i Lukasa uśmiechających się w supermarkecie tego wyjątkowego dnia. Obok zdjęć znajdowała się prosta, ale mocna wiadomość. Jako przypomnienie, że dobroć zawsze wygrywa. Oczy Marii wypełniły się łzami, gdy z wdzięcznością przytuliła Keanu. Nie tylko zmieniłeś nasze życie, Keanu, dałeś nam nadzieję. Keanu uśmiechnął się czule i odpowiedział: Zainspirowałeś mnie tak bardzo, jak mam nadzieję, że ja zainspirowałem ciebie. Bądź dalej tą niesamowitą osobą. Maria skinęła głową, czując, jak jej serce przepełnia wdzięczność. Gdy Keanu odszedł, Lukas podbiegł do babci, podekscytowany, trzymając piłkę. Babciu, widziałaś to? Pan Keanu naprawdę jest niesamowity. Maria zaśmiała się cicho, głaszcząc wnuka po włosach. Tak, kochanie, i świat potrzebuje więcej takich ludzi jak on. To była wzruszająca historia Marii i Lukasa oraz tego, jak prosty akt dobroci ze strony Keanu Reevesa zmienił ich życie na zawsze. Ale teraz chcę wiedzieć, co sądzisz o tej historii. Czy wierzysz, że empatia i szacunek mogą naprawdę zmienić świat? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie zatrzymuj jej dla siebie. Podziel się nią z przyjaciółmi i rodziną, którzy potrzebują inspiracji. Aha, i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby zobaczyć więcej inspirujących historii, które udowadniają, że życzliwość zawsze wygrywa. Chcesz być dalej inspirowany? Kliknij jeden z filmów pojawiających się teraz na ekranie i odkryj więcej historii o nadziei, przezwyciężaniu i współczuciu. Do zobaczenia w następnym filmie.